Mówi do mnie trener, dobra, to zrób tak, będzie cię podbiegał, zobacz, zobaczysz, że się tutaj podchodzi, wstajesz, bierzesz gardę i prawym prostym mu napierdalasz. Ja mówię, nie no stary, no, no nie zrobię tego, dlatego że ja go nie uderzę pierwszy. On mówi, nie no czemu, widzisz, że gość wchodzi z agresją, pokazujesz jaja i jebiesz kurwa w pysk frajera pierwszy, nie? Ja mówię, nie, nie, no nie zrobię tak, dlatego że no, uważam, że jeżeli wejdę w to, co ktoś mi narzuci, dam się sprowokować, to w tym momencie tak naprawdę ja psychicznie przegram. Wszystko rozbija się o psychikę. Jeżeli to ja będę osobą, która pierwsza podniesie rękę, w moim odczuciu przegram. Nie zrobię tego. On mówi, ale oddać mu musisz. Mówię, oczywiście, że mu oddam. Jeżeli mnie uderzy, będę jebał. On mówi, no to kurwa zajebiście, to oddaj. Mówię, no jak najbardziej, no nie pozwolę sobie na to, żeby, żeby ktoś na mnie rękę podnosił, ale pierwszy nie uderzę. No i nie ukrywam, że kiedy do mnie podszedł, ja już byłem przekonany, że, że mnie uderzy. Starałem się zachować pełne skupienie, jakby mimo że wszedłem tam taki y, zaspany, bo, bo ja byłem strasznie senny, byłem po treningu, byłem po długiej podróży, byłem zmęczony, to w momencie, w którym podszedł, to starałem się jak najbardziej skupić na tym, żeby nie dać się jakoś zaskoczyć, chociaż i tak już poniekąd zaskoczyć się dałem, dlatego że podszedł podać rękę dwóm osobom i jak myślałem, że będzie wracał do siebie i podbiegnie w trakcie cage'a, to zrobił inaczej, czyli od razu odbił w moją stronę i tak naprawdę nie miałem czasu yy, na reakcję. No i sobie siedziałem, sobie myślę, dobra, chuj. Jestem w niekorzystnej pozycji, najwyżej, najwyżej mi przypierdoli jak siedzę, to tylko pokażę swój poziom, nie? Sobie myślę, trudno, jakoś, jakoś z tego, jakoś z tego wybrnę. I tam starałem się w miarę, w miarę zachować trzeźwość, żeby odskoczyć na nogę w razie czego w bok. A miałem też tak nogę na nogę założoną, co nie sprzyjało, ale tak miałem myśl, że dobra, to szybko zrobię tutaj zejście w bok i, i, i tyle. Ale w momencie, w którym zaczął się dosiadać do mnie, to tak pomyślałem, bo wiesz, jak ktoś do mnie podchodzi i mówi góra, góra jak do psa, to jeżeli ja wstanę, to co ja kurwa udowodnię? Że jestem cudzym psem, że to się będzie kurwa rozkazy rzucał? Nie. Jak ładnie poprosisz, czy nie mógłbyś stać, to kurwa wstanę. Bo kultu- kultura po prostu tego wymaga. Ale jak mówisz do mnie kurwa góra, góra jak do psa, no to, no to sorry, ale ja podziękuję. Nie i tyle. Natomiast w momencie, w którym zaczął się dosiadać do mnie, jeszcze walnął tekstem załatwimy to siedząc, coś w tym stylu, to ja od razu pomyślałem, że on chce mi duszenie założyć od tyłu. Dlatego szybko wstałem i podniosłem ręce, żeby być czego gotowym i ziomek mi odpowiada, yy, a co ty myślisz, że ja cię bić będę? Tak jakby sugerując, że przecież ja tylko przyszedłem pogadać, więc stwierdziłem spoko, no to rozmawiajmy, zachowujesz się jak cham, bo wpierdalasz się kurwa na nie swoją kanapę. W momencie, w którym ktoś jest gospodarzem, to jednak słuchasz gospodarza i siadasz na miejscu wyznaczonym przez niego, ale trudno, okej.
I tyle. Natomiast ja osobiście się cieszę, że w miarę możliwości starałem się zachować spokój, chociaż nie ukrywam, że mimo wszystko, kurwa, nie wiem, jak to opisać. Ja się strasznie dziwnie czułem na tym cage'u. Nie dziwnie w sensie, że moje samopoczucie było nieodpowiednie, bo szybko się pobudziłem tą sytuacją i jakby skupiłem się na temacie. Ale ja miałem takie, takie przeświadczenie trochę takiego snu na jawie, że ja słuchałem, co mówi między innymi Jacek Murański przez telefon i się zastanawiałem, kurwa, serio to się dzieje w tym momencie, jakby to jest rzeczywistość. Jakby mój mózg miał taki, ta, takie rozchwianie chwilowe, taki brak pewności, czy aby na pewno to, co słyszę, naprawdę się wydarzyło w tym momencie. Więc dla mnie jest to, dla mnie jest to dziwne i niezrozumiałe. Co, co